Waga na rano sto dziesięć kropka osiem. Godzina piąta. Zabieramy się za cardio. Dzień dobry. Dzień chyba czterdziesty trzeci, o ile dobrze pamiętam. Albo czwarty. <laughs> Dzisiaj mamy dzień wysoki. Jest godzina piąta trzydzieści cztery. Właśnie skończyłem swoje cardio. Jak widzieliście, rana, waga na rano sto osiem, sto dziesięć chyba osiem, jakoś tak. I chciałem pogadać dzisiaj o temacie, który jest dla mnie fenomenalny. Ktoś mi tam wyskoczył z tekstem, że po co ja się ważę codziennie. To znaczy powiem tak. Ogólnie ja się ważę codziennie, dlatego że u mnie, jak ktoś jest, moi podopieczni wiedzą, ja zachęcam do tego, aby ważyć się codziennie, dlatego że uważam, że średnia tygodniowa jest zdecydowanie lepszym wyznacznikiem tego, jak wygląda nasza waga, niż waga z jednego dnia. Dlatego, że jak wiemy, waga fluktuuje na przestrzeni dni. Wczoraj ważyłem sto dziewięć przecinek pięć, dzisiaj ważę sto dziesięć osiem. Więc w przypadku, gdy na przykład ktoś redukuje, to może być tak, że jeżeli waży się tylko raz w tygodniu, na przykład w sobotę. O, sorki. Tutaj was położę. Na przykład w soboty, wracając do tego, co mówiłem, to może się okazać, że w poprzednią sobotę, w zeszłego, w zeszłym tygodniu, ważył się akurat w takim momencie, że była to najniższa waga w tygodniu jego, a w tą sobotę zważył się w momencie, w którym ta waga sobotnia była najwyższą wagą. No i teraz pytanie. W poprzednią sobotę na przykład miał sto dziesięć kilo, a w tą sobotę ma sto dwanaście. Pytanie, czy należy zmieniać coś w diecie, czy może to po prostu jest fluktuacja na przestrzeni dni? Do tego nie dowiemy się tak naprawdę. Więc gdyby miał wyciągniętą średnią i widziałby, jak na przestrzeni tygodnia fluktuuje ta waga, czyli na przykład widziałby, że tendencja jest wzrostowa lub spadkowa, mając wagi z każdego dnia, mógłby zdecydowanie dokładniej oszacować, w jakiej sytuacji jest. Ja ważę się codziennie, nawet na masie, zapisuję sobie wyniki, mimo tego, że Luki tego nie wymaga. Luki wymaga wagę tylko z jednego, z jednego dnia i ja mu taką wagę wysyłam. Ale ważę się codziennie z przyzwyczajenia, ważę się codziennie dlatego, że lubię to robić, ważę się codziennie dlatego, że lubię wiedzieć, ile ważę. Lubię wiedzieć, jak zmiany różnego rodzaju w diecie, czy nie wiem, więcej soli, mniej soli i tak dalej wpływają na moją wagę. I to jest tyle. Oczywiście ja tutaj chcę zaznaczyć, że ja tak robię. Ja nie namawiam nikogo, oczywiście oprócz moich podopiecznych, <laughs> do tego, aby tak robili. Więc w ogóle nienawidzę takiego czegoś, jak ktoś, bo to jest, wiecie, jest różnica między tym, że ktoś po prostu na przykład pyta, dlaczego ja tak robię, A jest różnica między osobą, która wyskakuje, że tak powiem, z pięściami na mnie, że na chuj ja tak robię, że to w ogóle nie ma sensu i tak dalej. No stary, jak dla ciebie to nie ma sensu, okej, ja nie jestem absolutnie ni od tego, żeby kogokolwiek zmuszać do różnych rzeczy. Ja to zawsze powtarzam. Każdy powinien robić to, co jemu służy i to jest najważniejsze. Natomiast no, mi służy ważenie się codziennie, więc po prostu ja się ważę codziennie i uważam, że to też powinno się uszanować. No jakby nie rozumiem potrzeby skomentowania komuś czegoś tylko dlatego, że ma się inne zdanie, w negatywny sposób oczywiście, bo swoją opinię wyrazić można, tylko że na zasadzie takiej, że jakby no konstruktywnie, więc tak mi się wydaje. No musiałem dzisiaj ten, tego ranta zrobić, bo ostatnio się spotykam z takimi różnymi rzeczami w internecie, że sobie nie zdawałem sprawy, jak ludzie są sfrustrowani różnymi rzeczami. Na przykład tym, że ktoś robi coś inaczej niż oni. Jak możesz robić inaczej niż ja? Tylko moja yy, wersja robienia tego jest, jest słuszna, twoja jest niesłuszna. Tak to mniej więcej sobie odczytuję, jak ktoś mi coś takiego pisze. Dobra, zabieram się za jakieś małe rozciąganie. Jeszcze dzisiaj to się za bardzo nie porozciągam, bo mam górę, klatkę. Dół z kolei robiłem wczoraj i nogi mam jeszcze z kamienia, więc za bardzo ich nie będę katował. Ale może delikatnie dwójeczki sobie porozciągam i lecę się kąpać. Piję szejka porannego i widzimy się przy śniadaniu jak codziennie. Dzień wysoki, sto piętnaście gramów płatków ryżowych, czterdzieści gramów borówek, e, miarka izolatu Fudge Brownie od Dynamize. Można zakupić oczywiście z moim kodem na stropie GymShop, na stronie <laughs> stropie gymshop kropka p l. Dzięki bardzo za wsparcie. Tutaj cztery kromki chleba tostowego, sto pięćdziesiąt gramów indyka i szpinak. I tak to wygląda. sto czterdzieści gramów węgli, pięćdziesiąt gramów białka, zero tłuszczy. Zjadam, siadam do roboty i zbieram się na pozowanie z Marcinem. Jazda. Witam Was w kolejnym voice-overze i specjalnie zostawiłem początek materiału, w którym idę tyłem, żeby Wam zaprezentować koszulkę, którą ostatnio dostałem od firmy Stronglifts. Powiem Wam szczerze, że jeżeli chodzi o tą koszulkę, mimo tego, że nie jest to reklama, bo nie są, nie jest to żaden mój sponsor, ani też nic z tego nie mam, jest chyba nawet lepsza <laughs> niż te koszulki Gaspa. Ma generalnie bardzo fajny materiał, jest bardzo elastyczna, jest bardzo luźna. No, powiem wam, że to, to ta i ta zielona koszulka od nich to jest najlepsza koszulka chyba jaką mam, a biorąc pod uwagę fakt, że to jest dość <laughs> mała firma z Anglii, chyba taka nawet rodzinna, ja nie wiem, czy oni sami nie robią manufaktury tych koszulek, to jestem mega pod wrażeniem. Nie o tym, nie chcę, żeby to była reklama, ale <laughs> generalnie naprawdę te koszulki są zajebiste. Dzisiaj, jak widzicie, klatka z nastawieniem, klatka z nastawieniem na klatkę, push z nastawieniem na klatkę piersiową i zaczynam jak zwykle od butterfly'a, czyli od maszyny pec deck.
wykonując tam jedną serię tylko, ale w rampie, to znaczy, że do tej jednej serii dochodzę powoli, zwiększając obciążenie, wykonując dziesięć serii w każdej serii, takiej miniserii można powiedzieć, aż do momentu, w którym nie dam rady zrobić dziesięciu powtórzeń. Następnie odczekuję sobie powiedzmy te dwie trzy minutki i wykonuję tak zwane myo reps, czyli ustawiam sobie taki ciężar, aby móc wykonać około dziesięć powtórzeń z takim powiedzmy zapasem jednego powtórzenia, a następnie wykonuję przerwę i dropy, no tak znaczy dropy, rest pauzy w takim, z takim założeniem, że robię tak dużo rest pauzów, aż nie będę w stanie wykonać pięciu powtórzeń samodzielnie. Następne ćwiczenie to oczywiście wyciskanie hantelek na skosie dodatnim, jak widzicie tutaj. I pierwsza seria zakłada sześć do ośmiu powtórzeń, druga seria po prostu dwanaście do czternastu. Jak zwykle w drugiej serii się przestrzeliłem, ale bywa. <laughs> Jeżeli chodzi o kwestię kolejnego ćwiczenia, to tutaj rotacyjnie co tydzień zmieniam w drugim ćwiczeniu hantelki na Smitha skos dodatni, a w trzecim ćwiczeniu właśnie tą maszynę wyciskanie poziome na maszynę hammer, wyciskanie, tam jest niby pozioma, ale ona jest na takim leciutkim skosie, więc generalnie te dwie maszyny rotacyjnie sobie zamieniam co tydzień i tutaj też tylko dwie serie, jedna seria osiem do dziesięciu i druga seria też dwanaście czternaście, czyli taki zakres nieco wyższy, przy czym, że w drugiej serii tego akurat ćwiczenia wykonuję pojedynczy drop set. Następnie przechodzę na Crucifix Lateral Raises, czyli te takie wznosy z linkami wyciągu dolnego skrzyżne, że tak powiem. I tutaj to jest bardzo ważne, bo moi podopieczni też często jak dostają w rozpisce na przykład wznosy z linkami wyciągu dolnego, to trzymają wyciąg dolny w ręce na tym takim uchwycie, na którym robiliby normalnie klatkę. Nie polecam, jeżeli macie taką możliwość, to zawsze używajcie tych takich opasek na kostki, które używają kobitki do robienia tyłka, nie tylko kobitki, ale <laughs> najczęściej kobiety, do robienia pośladków, dlatego że nie, nie, nie musienie, nie musienie, nie ma takiego słowa, jeżeli nie musicie <laughs> trzymać fizycznie czegoś w ręce, to automatycznie znacznie łatwiej jest transferować tą, tą, to napięcie mięśniowe na kość ramienną i dużo lepiej czuć boczny akton barku. Kto nie wierzy, niech spróbuje i zobaczy, że wówczas limitującym aspektem nie staje się dłoń czy przedramię, które trzyma, ale właśnie bark i na tym nam właśnie zależy. Tutaj Mateusz mi pomaga, bo robię to w serii łączonej z tak zwanymi partial repsami, czyli jak sama nazwa wskazuje, połowicznymi powtórzeniami. Przy czym ja upadek mięśniowy traktuję troszeczkę inaczej niż większość osób. Ponieważ większość osób zazwyczaj jak myśli o upadku mięśniowym, to myśli o momencie, w którym nie jest w stanie już wykonać kolejnego powtórzenia. Zazwyczaj właśnie w ćwiczeniach takich na przykład wyprosty podudzi, czy też wznosy na bok rękami. Jest to związane nie z upadkiem stricte mięśniowym, ale z akumulacją metabolitów, czyli tej krwi, i wszystkiego w tych, w tym, tych mięśniach, czyli można powiedzieć nabiciem mięśnia, a niekoniecznie zmęczeniem włókien. Dlatego też ja robię takie mini przerwy, pięć sześć sekund, żeby sobie odpłynęła ta krew i jeszcze raz dobijam na maksa. Czyli można powiedzieć, że robię taki rest pause, tylko że nie taki typowy rest pause i dzięki temu jestem w stanie zaatakować te barki znacznie, znacznie mocniej. W ostatnim tym mini rest pause, że tak powiem, jeszcze delikatną pomocą tutaj Mateusza, żeby zrobić sobie same negatywne powtórzenia. No i kolejnym ćwiczeniem już przechodzimy do tylnej części barku. I ja wykonuję tutaj coś, co nazywa się swingiem. I to nazywa się swingiem nie bez kozery, bo jak widzicie, to tempo jest niby kontrolowane, ale zdecydowanie szybsze niż gdybym to robił na normalnym założeniu, że robię po prostu tył barku. Łopatka jest wyciągnięta do przodu bardzo mocno i staram się dosłownie robić takie wahadło moimi rękami, czyli maksymalnie rozpychać kość ramienną na bok, tak żeby wyczuwać maksymalnie boczny akton barku, czyli nie skupiam się na ciągnięciu plecami, na mięśniu, na mięśniach równoległobocznych, czworobocznych, tylko typowo na odwiedzeniu ręki w bok, czyli na napięciu tego, tego tylnego mięśnia naramiennego. I to sobie łączę z wiosłowaniem sztangą takim wysokim, powiedzmy, że do czoła, przy czym ja do czoła oczywiście z moją mobilnością nie dociągnę, zatem <laughs> robię to troszeczkę niżej, ale w takim ustawieniu łokci, żeby one szły maksymalnie na boki, żeby móc dociągać tylko i wyłącznie tylnym aktonem barku i żebym faktycznie tylko i wyłącznie tylny akton barku tutaj pracujący czuł. To jest też ciężkie ćwiczenie czasem dla wielu osób do ogarnięcia, bo nawet tutaj widać, że, że te łopatki delikatnie ściągam, natomiast ja mam to tak wyczute, że naprawdę, no szczerze Wam powiem, że ja tutaj nie czuję absolutnie, żeby plecy się włączały chociaż odrobinkę do pracy. Wszystko jest zrobione tym tylnym aktonem barku i w momencie, jak widzicie, w którym nie jestem w stanie już pociągnąć tylnym aktonem barku, to dla tych, co czekali na ziewnięcie, <laughs> do momentu, w którym nie jestem w stanie już tylnym aktonem barku pracować, po prostu robię przerwę, odpoczywam sekundkę, aż odpłynie krew z tylnego aktonu i robię ponownie. Po tylnym przychodzi czas na przedni akton barku. I jak wiecie, ja co do przodu barku jestem tutaj yy, tego zdania, że wcale dużej objętości nie trzeba, natomiast uważam, że warto jest zrobić ten wyżej powtórzeniowo i warto jest zajechać ten przedni akton barku, mimo tego, że jedną tak naprawdę serią, to taką absolutnie na maksa. Zatem ja w pierwszej serii robię tutaj trzydzieści powtórzeń na rest pause, czyli dobieram ciężar tak, żeby zrobić około piętnastu powtórzeń do upadku, ale robię z tym samym ciężarem trzydzieści powtórzeń. Następnie robię drop set i wykonuję rest pause na dwadzieścia powtórzeń. Następnie robię rest, drop set i wykonuję rest pause na No powiedzmy, że te piętnaście dwadzieścia powtórzeń, ale tak naprawdę na maksa, czyli dobijam jeszcze maksymalnie ile tylko jestem w stanie, aż do momentu, w którym, jak sami zobaczycie, mam rękę tak zmęczoną, że nie jestem w stanie odłożyć ciężaru na stojak, czego miał Mateusz nie dogrywać, ale dograł. No i generalnie tak to się prezentuje, jeżeli chodzi o cały trening moich barków i klatki piersiowej. Jak widzicie, ta objętość jest dość spora, biorąc pod uwagę ilość serii roboczych, które wykonuję, natomiast całościowo nie ma tego aż tak dużo, zwłaszcza biorąc pod uwagę fakt, że jest to mój dzień wysokich węglowodanów, czyli teoretycznie można powiedzieć, że jest to najlżejszy trening w tygodniu, a jednocześnie jem w nim najwięcej, dlatego też, że dni wysokie mam usadzone po dniu nóg i po dni, dniu pleców i zaraz przed dniem niskim, a następny właśnie dzień yy, wysoki mam osadzony po, dni, po dniu najcięższym, czyli dniu czwórek, czyli tak naprawdę wszystko jest rozplanowane przez Lukiego w taki sposób, żeby to się, że tak powiem, zazębiało i implementowało, czyli żeby te dni wzajemnie się metabolicznie napędzały i niekoniecznie my rośniemy w dzień, w którym mamy najwięcej węglowodanów. Czasem paradoksalnie to jest tak, że właśnie my napędzamy i zasilamy ten trening z dnia poprzedniego lub nabijamy się na kolejny trening dnia następnego, więc o tym warto jest również pamiętać, planując oczywiście dni wysokie w kwestii rotacji węglowodanów we własnym planie żywieniowym. Na koniec łapki, tutaj niczym Was nie zaskoczę, pięć serii, celuję między piętnaście a dwadzieścia powtórzeń najprostszego prostowania przedramion na wyciągu górnym oraz uginania. Drugi raz. Musimy zacząć bawić się w zabawę, że jak będę ziewał, to wypijecie odżywkę białkową. Eee, właśnie. Prostowanie linki wyciągu górnego, ja to robię na takich taśmach, dlatego że zdecydowanie lepiej mogę dopiąć. Mogę sobie końcówkę rozciągnąć maksymalnie, ten triceps i dopiąć go maksymalnie. I jako drugie ćwiczenie w serii łączonej wykonuję młotkowe uginanie z linkami również wyciągu dolnego, czy też jak to niektórzy mówią na to, warkocz. Też tak często się spotyka z takim określeniem. I to jest w zasadzie tyle. Takich serii wykonuję pięć. Na koniec oczywiście wykonałem dzisiaj łydki i gdyby to nie były dzisiaj łydki, to byłby brzuch, bo ja brzuch i łydki robię zawsze co drugi trening. Ja wiem, że nie pokazuję tego. Czasem ktoś się mnie pyta, czy robię w ogóle łydki, czy robię w ogóle brzuch. Robię oczywiście, ale po prostu uważam, że jest zbyt nudne pokazywanie tego, dlatego tego nie pokazuję. A teraz Was zapraszam na y, krótką, y, że tak powiem, prezentację sylwetki Lewusa na czternaście dni przed pierwszymi zawodami w sezonie. Miłego. Face front, quarter turn to the right.
Trzymaj pośladek. Quarter turn to the right. Dwójka mocno. Quarter turn to the right. Wychyl się lekko do przodu. Quarter turn to the right. Front double biceps. Wykręć łokcie. Front lat spread. Nogi obie. Lewa noga. O właśnie. Side chest. Face to the rear. Back double biceps. Łokcie do przodu. Lat spread. Side triceps. Abdominals and thighs. Most muscular.
Dobra, witam Was po treningowym. Mateusz już opuścił Tarnów, pojechał do siebie, a ja zasiadam w takim razie do potreningowego posiłku, czyli mamy tutaj dwieście dwadzieścia gramów węgli, pięćdziesiąt gramów białka, zero gramów tłuszczy, widać czego oczywiście tosty, pierś z indyka, e, Lucky Charmsy, płatki, banan, kleik i ostatnie dwie fiolki I G F-u. Następnie będziemy wchodzić na P E G M G F, ale to o tym Wam powiem odrobinkę później. Tak to się prezentuje. Ja zabieram się za jedzonko, jakby ktoś chciał, to na tego bad boya z moim kodem oczywiście rabat. Nie, to nie wibrator. Sylwia masuje sobie nogi. Zaraz coś pewnie będzie mnie atakował, że dziwne dźwięki w tle. Dobra, zasiadam do jedzenia. Ostatni posiłek. Tu mi się robią już tosty. Tym razem z indykiem mielonym, bo Sylwia zrobiła, trzeba zjeść. I tutaj kleik, sto gramów, sto gramów banana i samo kakao z bananem bez masła migdałowego. Tak kończę dzisiaj dzień. Eee, to no, ostatni posiłek. Widzimy się jutro o godzinie osiemnastej dwanaście, jak zawsze. Jak ktoś dotarł do tego momentu, to jak zawsze serdecznie dziękuję. No i co? To tyle. Trzymajcie się i do jutra.